Dzień dobry Państwu, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam z Łask. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Łask i okolic, już w sobotę 1 czerwca 2024 roku w Dzień Dziecka w Łaskach wielki jubileusz, uroczyste obchody stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Łaskach. Tego dnia organizatorzy wydarzenia przygotowali dla mieszkańców Łask i okolic liczne atrakcje, uroczystą mszę świętą w parafii Dobrego Pasterza w Sobniowie, następnie uroczyste obchody stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Łaskach pod Domem Ludowym w Łaskach, gdzie odbędzie się zabawa ogrodowa z zespołem do rana. Nie zabraknie również dodatkowych atrakcji, dmuchanego placu zabaw dla najmłodszych, przejażdżek konnych, waty cukrowej, grochówki, małej gastronomii i wiele innych atrakcji. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Łask już w sobotę 1 czerwca 2024 roku do Łask na jubileusz stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Łaskach. Z Łask Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.